Cześć, cześć, kochani.
Zakochani! Nie zakochani, kochani. Fajnie.
Bardzo fajnie.
Dzień dobry kochani, witam was z tej strony. Długo nie prowadziłam samochodu i dzisiaj jest piękna pogoda i po prostu z Dionizisem e, przyszliśmy na ćwiczenia. Znaczy na ćwiczenia, wiecie, muszę wyczuć ten samochód i takie tam. Dionizis jest po drugiej stronie. Dzień dobry kochani, witamy was w Grecji. Przyszliśmy zrobić, słuchajcie, intro. I ja oczywiście jeżdżę sobie samochodem, bo muszę trochę poćwiczyć. Ale dzisiaj tak, przyszliśmy, bo jest cudowna pogoda, jak widać. I wy tego nie widzicie, widzicie, co jest za mną, czyli góra. Ja tutaj mam piękny widok i zaraz wam to pokażę. I właśnie, i zrobię to z drugiej strony.
Make it from this side.
Zaczekajcie chwilę. Dobra, już teraz nie widać. Słuchajcie, mamy nowe akcesoria, całą walizeczkę i po prostu...
Nowa akcesoria.
<laughs> Teraz właśnie was przyczepiłam takim, taką przystawką do, do okna w samochodzie. Zobaczcie. No nie! Widzieliście to? Wujek! Słuchajcie, jest pięknie, widzicie to? To jest Turcja. Po prostu, no jest ekstra. I właśnie to będzie moje intro. To jakieś sobie stworzę. Słuchajcie, jest piękna pogoda. Widać tutaj wszystko, także robimy. Kochani, mamy was na najdłuższym chyba selfie sticku z możliwych. Ale ekstra, ale mi się podoba. Pierwszy raz używamy te wszystkie akcesoria, wiecie? Jest taki mega długi. Mam nadzieję, że wszystko widzicie z daleka, jak to wygląda. No jest po prostu pięknie. Kocham tą wyspę, kocham Grecję. A ty?
Tak.
Troszeczkę wieje, ale zobaczcie, jak jest pięknie. Teraz sobie postrzelamy foteczki. A później idziemy jeszcze sprawdzić, słuchajcie, wodoodporność do wody, wodoodporność kamery.
Do wody.
Też nigdy nie sprawdzaliśmy. No to widzimy się później.
Break down the awkwardness, put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a smile, I'm like, is this happening? I look your way and then of course drop everything. You walk over and ask if I'm alright. Hey, whatever it takes to break the ice. Don't walk away, there's To say I just need the courage to let you know what's on my mind. Like every time you pass by, something just feels right. It's not apathy, it's energy locked up that's ready to scream and shout. I won't make the same mistake twice. I'm ready to shake up and break the ice. Maybe a joke first, maybe a pickup line, but either one of those is just a waste of time. I need a better way, I need some inspiration, something that better explains all my motivation to meet you, know you, and be on your mind. I have to, but how do I put
Jesteście mokrzy. Very wetting. Pierwsze próby nurkowania z kamerą zakończone sukcesem. Kamera się nie popsuła. Czyli, czekaj, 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 czyli mamy całe lato przed nami. Hejka kochani moi, witam was w nowym vlogu. Jak widać, jak widać, na rowerze, słuchajcie, próbuję te wszystkie akcesoria, co już wam mówiłam. Dionis jedzie z przodu, później wam pokażę. Póki co wzięłam was na ten super zobaczymy, że widzicie wszystko wokoło. I chyba mnie też widać. Ale czad. Cieszę się bardzo, że co na Allegro kupiliśmy taką całą walizeczkę i to wcale nie było drogie. Tam są wszystkie akcesoria. Większość też z nich nie będziemy nawet używać, bo typu takie szelki na, na głowę czy na klatkę piersiową to raczej nie sądzę. Kochani, nie wiem, czy mnie słychać, bo jadę i pewnie wieje. W ogóle dzisiaj wieje. A może i mnie słychać. Ale czad. Także dzisiaj jedziemy, mamy taki dzień relaksu z Dionisem i jedziemy na przejażdżkę rowerową, bo jak widać pogoda jest wyśmienita. Troszeczkę wieje, jak zwykle. Ale tak to już jest na wyspie. Wieje. Mam nadzieję, że mnie słychać, nie wiem, podejrzewam, że ten wiatr ogłusza wszystko. Ale super, kochani, zobaczcie, Dionis robi fotki. Pewnie jesteście trochę przekrzywieni. Moja rama od rowera nie jest prosta. <laughs> Dionisie, fajnie?
Tak.
Czad! Ekstra! Jedziemy dalej. W ogóle nie wiem, czy wspominałam, Kos To jest wyspa rowerowa. Ścieżki rowerowe, jest ich mnóstwo. Wypożyczalnie rowerów też jest mnóstwo. Teraz na przykład nie wieje, ale podejrzewam, że mnie nie słyszycie, bo kamera, jak się poruszam, to i tak słychać wiatr.
Break down the awkwardness, put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a smile, I'm like, is this happening? I look your way and then of course drop everything. You walk over and ask if I'm alright. Hey, whatever it takes to break the ice. Don't walk away, there's more to say. I just need the courage to let you know what's on my mind. Like every time you pass by, something just feels right. It's not apathy, it's energy locked up that's ready to scream and shout. I won't make the same mistake twice. I'm ready to shake up and break the ice. Maybe a joke first, maybe a pickup line, but either one of those is just a waste of time. I need a better way, I need some inspiration, something that better explains all my motivation to meet you, know you, and be on your mind. I have to, but how do I put this right? Don't overcomplicate, just say hi or whatever it takes to break the ice.